Memoriał Ryśka Pilcha. Spotykamy się w PreZero Arena Gliwice. To jest wyjątkowa impreza, która integruje osoby z niepełnosprawnościami, proponując alternatywną formę rehabilitacji, jaką jest wspinaczka.
W tym roku pobiliśmy wszelkie rekordy. W zawodach wystartuje ponad 170 zawodników.
Memoriał jest okazją do tego, żeby uczcić pamięć podopiecznego fundacji Ryśka Pilcha, wspaniałego człowieka, który był taternikiem, człowiekiem gór.
Ale tak naprawdę chcę powiedzieć o tym, co jest obok gór.
Chcemy, żeby zawsze był wśród nas. I tak powstała idea zawodów.
Naprawdę, powiem wam szczerze, dla mnie to było bardzo inspirujące obserwować wasze zmagania na naszej ścianie. Dobra robota!
I do zobaczenia za rok.